So dramatic. Głupia, spięta dresiaro, trzymaj się z dala ode mnie. Kiedy kolejna myśl w twojej głowie się wylęgnie. Wśród więdnie, miny wokół same nie tęgie. Ale nigdy się nie jebnie, choć będzie mi to mało całe. O losie, co z tobą zrobić? Nie da się ciebie pokochać, nie da się ciebie pobić. Stoję sobie z piwkiem i nagle ona, a na sztandarze niesie krzywdę. Szturcha, kurwa, mówię spójrz na ludzi wokół siebie, zanim wturlasz się, moja kurtka jest cała mokra, lecz w napędzie bzdur włącza się turbo i słyszę: słuchaj, to był tylko przecinek przy nich, lecz równie dobrze mógłbym do niej mówić Swahili. Mój brat ci dojedzie mojej żonki do Stalot. Kolejny melanż z głupią dresiarą. Zaraz, zaraz, do wszystkich znajoma stara Wrocław!
Głupia, spięta dresiara!
Koleś nie mówi dziecię, lecz chętnie powie nara.
Głupia, spięta dresiara!
Ściągnij na domówkach, w klubach i w barach.
Głupia, spięta dresiara!
Ściągnij sobie od Karol, zobacz co mówi Tarot, ale
Nie przychodź do mnie, dresiaro!
że to nie kwestia stroju, to sprawa znana. Znam hipsterzyce, w których głowa dresiara tańczy katana. Kompleksy mamy wszyscy, żyjemy pod presją, ale głupia dresiara kompleksy leczy agresją. To nie depresją, kocham kobietę nieżną, może być suchą Rosjanką, zresztą ze spiętej dresiary nie zrobisz kumpla, wciąż myśli o intrygach, kiedy wyciąga na korzeniach rozsądku ta panna jest grubą mówiąc.
Puszczystą kiedy ponoć zmywał twoją lubę.
Nagle goście się leją, ona w centrum uwagi dzwoni, po pogotowie piszą. Zaraz, zaraz, do wszystkich znajoma stara. To
Głupia, spięta dresiara!
koleś nie mówi dziewczę, lecz chętnie powie nara.
Głupia, spięta dresiara!
Środki na domówkach, w klubach i w barach.
Głupia, spięta dresiara!
Ściągnij sobie od Karol, zobacz co mówi Tarot, ale
Nie przychodź do mnie, dresiaro!
najpierw napisałem tekst, głupia, gruba dresiara. Zapomniałem o suchych dresiarach, co robią ambaras. Jedne cedzą przez zęby, inne głośno się śmieją. Takie twarze, które już dziś wiesz jak się zestarzeją i sorry. Nie będę się do nich wdzięczył, tyle głupich dresiar skrzywdziło legiony świetnych dziewczyn. Sklepik z miłością pod ich domem był nieczynny, ale i tańczyć ten Dalaj Lamo, co?
Afro, i daj żyć Mam je wszystkie przytulić,
Jak oni nie chcą, ja nie chcę ich tapet na koszuli, nie bądź chłopem,
dojść do ładu z kobiecością.
Zanim będziesz miała córkę i ją wychą ze złością.
I ją wychodzę złością.
Zaraz, zaraz, to wszystkich znajoma stara. Kto?
Głupia, spięta dresiara!
Koleś nie mówi dziewczę, lecz chętnie Nara, Wrocław, mordeczki!
Głupia spięta dresiara.
Szkodnik na domówkach, w klubach i w barach. Wszyscy!
Głupia spięta dresiara.
Ściągnij sobie owczaro, zobacz, co mówi tarot, ale
Nie przychodź do mnie, dresiaro.